Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest już kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w G T A Online. Jest ze mną oczywiście Raon.
Siemanko wszystkim.
E, no jesteśmy w takim składzie we dwóch jak zawsze. Mm, na razie trochę tam, ja mam czwarty w ogóle level, znaczy trzeci. Raon tam pocisnął, który masz?
Trzynasty mam teraz, nie?
trzynasty. Mi postać skasował oczywiście, norma.
<laughs> No jakieś tam błędy są, właśnie dużo osób się na to e, no żali, że kurczę, cały czas kasują się postacie, ale to widzicie, te błędy cały czas tutaj występują i każdemu się może to przytrafić. No ja jakoś na razie, kurczę, mam tą postać, ale nie wiem, jutro mogę jej już nie mieć. Tak więc no Chmielowi niestety się, kurczę, przytrafiło, także pocisnęli mu postać.
No właśnie, właśnie.
Po prostu za dobry był i wiesz, mówili, dobra, usuniemy mu, bo kurwa rozpierdolę tam wszystkich, ty.
<laughs> No wiadomo, nie?
No.
Ej, dobra, bo mi by pasowało trochę leveli powbijać, nie wiem, co robimy.
No to jakieś misy najlepiej robić, bo to najwięcej dostajemy, nie, za T T. Nie wiem, kurczę, jakieś gwiazdkowe, co byśmy porobili misyjki.
No moglibyśmy, a czekaj, co tu jest na mapie w ogóle odpalone?
No ja na razie to cisnę w twoją stronę, e, do miasta, bo jestem tu gdzieś, kurczę, koło Trevora byłem. A czekaj, bo mam, wiesz co, dużo misji, znaczy ty to masz pewnie od nowa teraz, a u mnie są te gwiazdkowe, dużo jest już odhaczonych, że już zrobione są. Ja ci mogę pokazać, tutaj mam dwie misyjki, czekaj. Jakbyś, nie wiem, czy będziesz widział teraz, kurczę, mój znacznik. One są, wiesz gdzie? Mm,
Gdzie? Czekaj, czekaj, odpalę mapę. No.
tak na, z lewej strony, na tej autostradzie, nie? Tam, gdzie są dwie koło siebie gwiazdki takie.
Aha. No to mam gwiazdki, znaczy są odhaczone, nie? Że ty, ty je robiłeś, ty je robiłeś, bo to jest, ty hostem jesteś.
A, że zrobiłeś się, tak? Ale ja u mnie nie mam ich odhaczonych, to ty chyba nie te patrzysz.
Ale ja mam wszystkie gwiazdki odhaczone.
Ta? To jak to?
No. No nie wiem.
A, poczekaj, czekaj, czekaj, ty. Bo może ci postać skasowała, ale może to kurde zostało, czy, czy nie? Nie wiem, ty.
No nie wiem, wszystkie gwiazdki mam odhaczone, że zrobione były.
Bo te dwie pamiętam, że robiliśmy chyba u ciebie którąś z tych misji. Może ci to zostało, bo u mnie nie jest odhaczona ta misja, nie? Do, ogólnie. Te resztę tu w, w mieście są wszystkie odhaczone, ty.
Weź, że nie wiem, coś zapodaj, kurde, nie wiem, jakiś wyjść.
Nie wiem, możemy z, z... Czekaj, czekaj, czekaj. Ja mam dużo deathmatchy, nie? Strasznie dużo deathmatchy mam, ale to wiesz, jak będziemy we dwóch, to...
Albo ten z, ten z gwiazdką odpal, jakiś z gwiazdką.
No to tu mam odpaloną. Czekaj, tylko ja tam muszę pojechać, bo tam jest pięć kilometrów ponad, nie?
A możesz przez mapę wejść ten, chyba, nie wiem, czy możesz, czy nie możesz, nie wiem.
Czekaj, chyba że czekaj, o właśnie, poczekaj, chwila, chwila. Eee, O właśnie, ja mam od Rona zadanie. On mi tu dzwonił, możemy je zrobić, ty. On akurat jest chyba na cztery, od do czterech graczy, co?
Gdzieś ty kurwa zniknął?
No poczekaj, bo się wczytuje chyba, wiesz? Więc zaraz ci pokażę. Dobra, ty wszyscy z bieżącej sesji. Już cię, już wysłałem ci, nie? Zaproszenie.
No mam, mam, mam.
No to zrobimy te z telefonów, bo tutaj wiesz, nie? Też są jako te główne zadania, to tam.
Spoko.
Okej, dobra. Gramy.
Tu będę musiał coś kurde pozabijać tych typów, nie wiem. Co tu się będzie w ogóle działo.
Czekaj, co to jest? Romantyzm nie umarł. Gdzie ty jesteś? Aha, jesteś tutaj, dobra. Ukradnij furgonetkę Lostów. Wsiadaj.
To we dwóch jedziemy w takie... No ale to...
O, jedziemy. Tu są dwie chyba, ty. Czekaj, ja tą misję... Mi się zdaje, że dwie chyba furgonetki są. Czekaj, muszę zaznaczyć, gdzie to jest dokładnie. Gdzie tu więcej jest? Ty, trzy są znaczniki.
Ej, bo spadamy kurwa.
Wow, wow, wow. <laughs> Czekaj, bo ja miałem, kurde, tą mapę włączoną i nie widziałem, wiesz? <laughs> Ale dobra, zaznaczyłem tam mniej więcej. Ty, tam są trzy punkty, nie? Nie wiem, czy trzy furgonetki, czy wystarczy jedną z tych trzech punktów.
Tutaj przez skały jedź gdzieś w lewo. Tu, dobrze. Dobrze, dobrze.
No.
Dobrze. Okej.
O, zobacz, człowieku, kurwa.
<laughs>
Pro. Po prostu, kurwa, pro. Nawet w nic nie przyjebałem.
W ogóle to nie wiadomo kiedy te skoki się odblokują, te na, te na bank, na te napady, wszystko.
I... A no, z tym to rzeczywiście trochę, kurde, nie wiem, przegina według mnie.
Może, chyba że to jest, nie wiem, gdzieś od pięćdziesiątego levela. Jakby ktoś wiedział, to niech najlepiej tam w komentarzach pisze, nie?
No możecie, możecie, bo ten, ostatnio mi się skoki, mi akurat gdzieś koło jedenastego chyba levela, czy tam dwunastego, odblokowały mi się skoki, ale spadochronowe.
<laughs>
No.
A to, to skoki tam robiliśmy jeszcze, jak miałem swoją postać, nie?
I czy...
Ty tam miałeś chyba dziesiąty, ja siódmy, czy tam jedenasty ty miałeś.
Tak, ale to wybieraliśmy z tych takich później, jak się na przykład przeszło misję, nie? Ale swobodnie z mapy nie mogliśmy tego wybrać, a teraz na mapie mi się właśnie pełno tych spadochronów pokazało i można normalnie to powybierać.
Mhm.
A wcześniej właśnie tylko mogliśmy z tego, tego menu takiego, jak przeszliśmy jakąś misję, to tam później było do wyboru albo e, jakieś, wiesz, sześć tych rodzajów tych, tych, tych no, misji po prostu.
No to
Ale dobra, ty, dojechaliśmy na miejsce, czekaj, o już kurde.
ty, o, tu będzie rozpierdol, rozpierdol będzie. Ja wysiadam.
O.
O, tutaj, czekaj.
Ja pierdolę, ty. Nie mam amunicji.
Co jest, kur...
Muszę z tego brzyna napierdalać.
O. Ja biorę tą furgonetkę.
To bierz.
Do przyczepy Trevora. O kurwa.
To ja.
<laughs> Sorry.
<laughs> No dobra, jedź, ja będę cię osłaniał tu na razie.
Weź za drugą może.
No wezmę, wezmę, bo chyba musimy wszystkie... O, już zajebiście cię osłoniłem.
Wiesz, ja tam ich... Kurwa, ile ich tu jest?
Ty, dobra, ja idę, ty, bo kurczę, nie mamy już żyć, wiesz, weź nie zgiń.
No, uciekam przed nimi, ale...
Ja wezmę drugą furgonetkę. Cholera, już tu jest jeden. Już czekaj, już czekaj.
Strzelają do mnie, strzelają. Ciekawe, ile ten samochód wytrzyma.
O kurwa, zaraz zginę, ty.
Okej, zabiłem ich. W miarę. Jeszcze mam kilometr do Trevora.
Dobra, ja biorę drugiego furgona, nie? Zaraz zobaczę. Mam nadzieję, że nie pocisną tutaj, bo kurde. Tam jeszcze jedna zostanie, wiesz?
A to mamy wszystkie zgarnąć w końcu, czy nie?
No chyba wszystkie, bo ja wziąłem drugą furgonetkę, tam jeszcze jeden punkt jest, jeszcze jedna jest, nie? Kurczę, jeszcze taki kawał, nie? Dwa kilometry ponad.
Ty, no ja zaparkowałem jedną.
No to weź...
O ku...
No co?
Co jest?
A ty, koniec misji. Dobra, to jedną wystarczyło.
Trevor.
Co, Trevor tam jest?
No.
<laughs>
Dziękował za ten... Za furgonetkę.
No to z tych trzech jedna wystarczyła rzeczywiście, dobra, to zajebiście.
Kurde, aż mi, aż mi prawie pół levela nabiło.
<laughs> Ale czwarty masz już bity ty.
Mhm.
Dobra, kontynuuj. Bierzemy coś z tego, czy wychodzimy?
No może, czekaj, bo ja mam tu trochę nieporobionych tych misji w sumie.
No to jak masz tam, to dawaj swobodną i ty może wybierz coś, nie?
Ale z tych tutaj widzę, że też nie jest, jest trochę, nie wiem, możemy to zrobić w sumie.
Które?
To, co kliknąłem.
Aha, to, dobra. No dobra, to dawaj.
Bo to mam niezrobione akurat.
A co to było? Bo tam nawet nie przeczytałem.
Ja też nie przeczytałem. <laughs>
<laughs>
To Lester tutaj też jest? Bo właśnie widzę, że ten...
Jest, jest Lester, nie? To mówiłem właśnie, tam możesz u niego wyznaczać nagrody za innych graczy, jak ci ktoś wkurwi, to wiesz. Tylko nie wiem, czy swoją kasę chyba wtedy tam wykładasz, nie? I wtedy ten. Inni ścigają go i dostają tą, tą kasę całą.
Okej, ja gotowy jestem.
No ja też. Dobra, uruchamiam już.
Ty, tu są dwie drużyny, to będziemy pewnie...
No, czekaj, czekaj, czekaj. No to musimy być w tym. <laughs> No, przeciwko sobie ty.
Stawiamy coś?
No, jak chcesz, to może...
Ja postawię półtora. Półtora stawiam.
Ile?
Półtora.
No dobra, to ja też tyle postawię, nie? Czyli tysiąc pięćset. Okej, okay, dobra. Te deathmatche są dobre jak właśnie na szesnaście osób, wiesz, jak, no jak najwięcej ludu ty, żeby było, to wtedy mogą być, ty, czekaj.
A, to my walczymy ze sobą. <laughs> Takie coś.
No tak, no właśnie wiem, bo jest tylko nas dwóch, nie?
Kurwa, ja nie mam żadnej broni. Ty pewnie tam z jakichś karabinków.
No ja mam te swoje, co kupiłem, a ty nie masz nic?
Nic, pistolet.
No tutaj jakieś leżą, nie?
O, widzę właśnie coś.
To jest kurwa koktajl Mołotowa, czy co to jest?
Kamizelkę.
That show is amazing.
Gdzie ty kurwa jesteś?
O ty kurwa dziku. Ja pierdolę, ja do ciebie strzelam, jak ja kurwa nie mam tego. Amunicji w ogóle.
Kurwa, sklinowałem się. Wow, ale że mi zajęło.
<laughs> Obrzyn.
Co to było?
<laughs> No bo to tylko raz, nie?
Już koniec? <laughs> Jeszcze straciłem tysiąc dwieście.
Ja kurwa ty naciskam, nie? Z karabinka do ciebie, ty. No on kurwa w ogóle naboi nie miał, ty. Ja mówię, co jest kurwa, nic nie ten, nie ten. Nie leci.
To dawaj, że ten, swobodną rozgrywkę, bo to kurde jakieś
No jeszcze trochę i czternasty level będę miał.
biedne.
Tobie już wbił się następny, czy nie?
Jeszcze nie, jeszcze.
Aha, teraz nie dostałeś chyba, nie?
Znaczy coś tam wpadło, ale biednie.
Odwiedź bankomat, przydałoby się, powiem ci. Gdzie ty jesteś? Gdzie cię wywaliło? Gdzieś na środku mapy, czy...
Ładuje mi się jeszcze.
Co?
Ładuje mi się jeszcze.
Aha.
Je tire carrément dans le moteur.
Tu jest sklep do obrobienia. Od razu go...
Ty kurwa, czemu mnie nie ma w grze?
No właśnie nie widzę cię.
Là.
Mnie do jakichś
Czekaj, on ma...
C'est bon, c'est bon, j'attendais que mes casques ils soient finis.
typów dołączyło.
No nie ma cię, rzeczywiście ty. Czekaj, e, zaraz ci wyślę.
Vas-y, voilà,
Nie wiem czemu, ale...
Mais gros, faut que tu payes, c'est archi cher, gros.
Czemu tak robi w ogóle?
C'est malade, je la vole.
Znajomi.
Hein?
Je la récupère, je la vole.
Tu peux pas.
Mais si, je vais te montrer comment faire pour
Okej, dobra. Dostałeś?
Czekaj, czekaj.
pour
Tu coś doszło.
Mais on va faire la course déjà.
A czekaj, czekaj, dobra. Teraz ci wysłałem. Teraz powinien dos-, powinieneś dostać.
C'est pas de thune du tout, moi.
Jest. Dołączam.
Mais je sais pas si ça faut payer.
Je sais pas, mais j'ai pas de thune du tout. Oui, c'est
trois cents dollars.
Okej. Kurde, ale są problemy z tym jeszcze. Po co tak? Nie wiem, dziwne to. Że tak odłączę, nie?
No, no, no. A, tysiąc trzysta. dziewiętnaście tysięcy, kurwa, muszę spierdolić gdzieś w góry, ty.
Dobra, jestem tu, nie? Tam gdzie skończyło się.
Aha, jesteś już, dobra, widzę cię. Widzę, widzę. Zaraz tylko czekaj, spieprzę gliniarzom. Akurat teraz tylko utrzymać.
Ja tu mogę sobie skok w sumie zrobić, o. Znaczy, o...
No to jak ten, to bierz jakąś misję, nie?
Ale okraść <laughs> sklep.
Aha. <laughs> No może ty o te skoki chodziło, wiesz, na te sklepy, ty. <laughs> W tych trailerach. <laughs> Że się wbijał, wiesz, tam to tak wyglądało, bo tam o ekipie się wbijesz, kurwa, w dziesięciu do sklepu. <laughs>
<laughs> osiemnastu.
A to, no osiemnastu, kurwa, do sklepiku, ty, do Biedronki.
Czy tam szesnastu. <laughs>
Ale nie wiem, no to ciekawe jakby podjechał tam, gdzie jest jubiler, wiesz, pamiętasz, co ta misja była?
No, no, ta pierwsza taka, pierwszy, pierwszy sklep.
Tam, kurde, jakbyśmy chcieli to okraść, czy można? Dobra, jak zgubiłem, mogę jechać w twoją stronę.
Ja też mnie policja goni właśnie. W górach ich gubimy.
No, w górach najlepiej ich zgubić, ty. Oni to, wiesz, po, nie wiadą, ty, oni tylko po ścieżkach będą jechać. Ale żem wyjebał, oj, zaraz chyba będzie zgon, zaraz będzie zgon.
Jak wyjebie gdzieś jeszcze. A, nie. Jakoś się udało, jakoś się udało.
Co ty tu kurwa robisz?
Ja?
No.
No w górach się trochę stoczyłem, nie? Ale już jest dobrze, jest dobrze. O tym mi misja wyskoczyła od Geralda. Chcę znowu zabrać prochy, wiesz?
Aha.
A jesteś tu na górce, widzę cię gdzieś. A jest, dobra. To jest twoje auto?
Może masz taki sam samochód? Czy mi się zdaje?
E, nie, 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 trochę inne, trochę inne.
Nie.
Co robimy?
<laughs> To nie ja.
Wiem, wiem. <laughs> Ty, tu są akurat te dwie misje, wiesz?
No one mam jest zaznaczone, że zrobiłem i niby.
Ty, no ja, czekaj, a ja, ty, rzeczywiście, ja mam jedną, że jest, jedna że jest zrobiona, druga nie. Czekaj.
Dziwne.
Aj, kurde, wlazłem jeszcze w tą zaznaczoną. Czekaj, zaraz wyjdę z tego.
Kurde, no nie wiem, co by tu zrobić.
Gaz do dech. Aha, to są wyścigi samochodowe. Nie wiem, jak chcesz ty.
To dawaj ten wyścig, nie? Zapodaj go.
Poczekaj. Dobra. No, kurde, ładuj się. <clears throat> Hmm. Czy to jest wyścigi?
Nieważne, włączaj.
Nie, nie, to nie są wyścigi. To jest, kurde, znaczy dwie ekipy będą. Musimy do jakiegoś celu chyba dojechać, wiesz? Czekaj. To pierwszy, tak mi się zdaje.
Ojej. Gaz do dechy. Hm.
No właśnie, no, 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 no. A, wiem już, co to jest. To to, co wtedy, kurczę, nie widzieliśmy tych samochodów. I co ty pierwszy dojechałeś, pamiętasz? Po te, te, no.
Aha, to to.
Jakąś paczkę chyba tamten, ja nawet nie wiedziałem, że ty pojechałeś.
To wiem, które, wiem, które już. Dobra, gaz do dechy. Ciekawe, kto teraz będzie jechał po to. A to ja, ja znowu będę jechał po tą kokę?
Znaczy, no to teraz kto pierwszy, nie? Wiesz, kto pierwszy to wygra.
Aha.
Ja ciebie właśnie nie widzę tutaj, ale ty jedziesz już pewnie, nie?
Ogarniam. No, dopiero wsiadłem.
No. Ja też już jadę.
Aha, to jest niedaleko. I później trzeba ją zawieźć gdzieś tam, kurczę. Dopiero jak chyba jak zgarnie któryś z nas tą kokę, to będziesz go widział i będzie trzeba, wiesz, no, jeden drugiego wyeliminować.
Mhm. Zabić. A i się wpierdoliłem.
A ty też tu jesteś. Ha.
Mhm. Kurwa!
<laughs> Gdzie? Ty, bo ty z drugiej strony chyba jechałeś, dlatego ci nie było widać. O kurwa. O kurwa. No nie, przejechał mnie ty, co za kurwa.
Ej, kurwa!
<laughs>
Tym samochodem to już daleko nie pojedziesz.
Ale ty mam... Pojadę. Jednej jednego koła tylko nie ma. <laughs> No nie, no nie pojadę, teraz to nim naprawdę już, kurwa, się kręci w kółko.
Kurwa!
No nie, <laughs> to...
Ej, co?
Kurwa, spierdalam, bo jestem na hita, ty. Spierdalam przez góry, ty, <laughs> a na pieszo.
Co za kurwa typ? Gdzie on wjechał w ogóle? Gdzieś ty żeś kurwa wjechał?
W góry. <laughs> Zapierdalam na pieszo, ty. <laughs>
Kurwa, ja się <laughs> zblokowałem.
O kurwa, zanim ja dobiegnę tam na pieszo, człowieku. To ja muszę trochę odsapnąć, bo mam, kurczę, mało życia. A gdzie ty jesteś?
No próbuję, tylko się zablokowałem. No dobra.
A ty samochodem?
No.
O nie. <laughs> O kurwa, mać, ty, widzę cię. O ja pierdolę, przejedzie mnie, ty. Przejedzie mnie, co za... A kurwa.
Kurwa.
O, weź samochód, ty.
Ej, kurwa.
<laughs> Jak zwłoki twoje wypchnął. Ty, nie podjadę tu. O kurwa, ty, co jest? Ale żeś brykę wziął chujową. <laughs> Nie mogę podjechać.
Ej, co ty dajesz? Daj, daj się radę.
Nie no, teraz jakoś tu idzie, ale...
Kurwa!
<laughs>
Ej, no to jest nie fair, bo ja nie mam kurwa żadnej broni. Co ja mam ci tym pistoletem zrobić?
Ja mam kamizelki nie kupiłeś?
A za co?
<laughs>
Jak ja nawet nie mogę nic kupić. Jeszcze.
Kurczę, tym samochodem nie podjadę, na pieszo zapieprzam to. Nie wiem, czy tu podjedziesz w ogóle teraz ty.
Nie, kurwa, pierdolisz. Dam radę. Nie pod takie góry się wyjeżdżało. Ja widzę, że tam uciekasz.
A co, już jedziesz?
No.
<laughs> Ja na razie cię nie widzę na mapie, wiesz? O, kurwa, nie widziałem cię, ty. Czemu nie widziałem cię na mapie?
Jest poka.
O kurwa mać, ty. Ale mnie wyjebało. Jak ja mam tu wjechać teraz?
Ty mi lepiej powiedz, jak ja mam stąd zjechać.
Jesteś tam na górze gdzieś, nie?
No.
Tak, ale kurczę. <laughs> Widzę, jak jedziesz. <laughs> Ja pierdzielę, ty. <laughs> Jak zapieprza.
Ja pierdzielę, tu pod tą górę się nie da wyjechać. Z masakra. O, jestem na trasie.
No nie. A ja cię, kurde, szukam.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj, kurczę.
Ale nie widzę cię.
Wyszłem właśnie na tą. Ja pierdzielę i chyba dowieziesz ją, zanim ja do, dojdę do samochodu, to...
O kurwa, ale żem flipa zrobił, człowiek jak... Obróciłem się prawie o trzysta sześćdziesiąt stopni.
Dobra.
Gdzie ty przez górę jedziesz?
No dawaj, dawaj, kurwa.
Ty gdzie ty pojechałeś? Górą? Czy co?
No, ej, widzę cię na mapie. Patrz, jak ja uciekam teraz.
Ale ty masz kurde te trasy, ja pierdzielę. <laughs> Nie mogłeś kurwa drogą jechać?
Jeszcze trochę mi się uda. O kurde, dawaj.
Ja pierdzielę, dawaj, dawaj, dawaj. Daleko masz do tego, do celu, czy nie?
Właśnie jestem.
Kurde. Ale trochę na ten, expa na tobie wziąłem, wiesz, zarobiłem. <laughs>
Dobra. Ej, to w sumie chyba będziemy kończyć ten odcinek, nie?
No jo, spoko.
No, bo tam wyszło dwadzieścia sześć minut, to tak w sam raz idealnie.
Tak.
No to co, żegnamy się z wami i zapraszamy do następnych odcinków, ewentualnie, nie wiem, zobaczymy, może coś nagramy, raczej tak. No i ja się z wami żegnam i cześć wam wszystkim.
No cześć, na razie.